Patrycja już się tak odpalała, zanim mi zaczęła łączyć.
Uciepleniec. Menda obsrana to będzie mi hejtował.
Sam sobie rozjaśniłem. Dziękuję wszystkim, kochani.
Sam robiłeś tą brodę?
No, dzisiaj. Byłem po rozjaśniacz.
Kurwa.
Ale powiem ci, dużo lepiej wyglądają teraz te włosy, Piotruś, jak na początku, jak żeś założył, wiesz?
Słuchaj, Grażyna, ale to mówiłem ci, że jest przed obcięciem. Ty to dziewczyno, ja wyglądałem jak Marilyn Monroe.
Tak, tak. Jak taka lampucera.
No nie. Grażyna, nie chciałabyś na przykład tam na prawda? <laughs> Dzięki.
No ja i tak cię kocham, to wiesz o tym.
Ja wtedy wyglądałem jak...
A gdzie są szymale? Nasze ulubione szymale.
Ja ich lubię, Szymany.
Ja też.
Jakie szybala?
No jest taka, jakby ci to powiedzieć, taka grupa, co tam wklejają różne szoty, nagrywają live'y.
Aha.
No hej.
Dobra, jeszcze jedną z wami zrobię i uciekam. Już mówię tak od 5 rund, nie?
No kurwa, z nami grać w filmie, to może poćwiczymy trochę tak słownie, nie?
Pośpiący jesteś, wiem. Pośpiący jesteś, to uciekasz.
Pati, bo ja muszę, wiesz, no odpocząć.
Ale będę te newsy, kurde, dalej pisała. Claudii B będę pisać jeszcze. Jeszcze będę pisać o tej Kim Pietras.
Napiszesz o mnie?
Ja wszystkie newsy łapię, nawet będę pisać o Robercie Lewandowskim.
Ej, mam prośbę zapytać Grażyny, czemu jestem zablokowana? No pewnie coś się wydarzyło, że cię zablokowała. Ja nie mam na to wpływu, kto kogo blokuje.
A kto pyta?
Dwa palce w Natalce.
A.
Bo to menda obsrana, hejtuje ucieplona.
Ja nie lubię palce, wolę co innego i dlatego.
No,
Bo to menda obsrana, hejtuje. Przyszła tutaj, żeby...
ale Kasiula, słuchaj Pati, co dostałem. Pati jak przegrywa, potrafi się rozłączyć, ale chyba jej się spodobałeś jak Sebastian Kalisz. Pati! Nie wiedziałem.
Karyś to mój przyjaciel.
Nie, oni się przyjaźnią.
No właśnie, przyjaźnimy się.
A my się z Patim znamy.
Tak.
Tak.
Osobiście wy się znacie?
Jeszcze nie.
A, okej.
Nie, też bym was chciał osobiście poznać.
To kiedy, diablo, jedziemy do Ciechocinka?
Piotruś, kiedy chcesz się poznać
Wiesz co?
No w
osobiście?
Z wami.
Ciechocinku mieszka Patty.
No właśnie.
Pati, ty będziesz na domówce?
Dziękuję, dziękuję.
Oj, chyba nie, po dwóch tych uciepleńców się ze mnie nabija, no i kurde, dwóch mędów obsranych.
No to jak ktoś by coś tam do ciebie powiedział, to go w tym basenie tam wziął.
Diablo, z tego towarzystwa to ja się tylko z tobą nie znam osobiście.
Ja też.
Aha, no to słuchajcie, jakby jakieś umuły, to do was zajadę.
<laughs>
Ja akurat mam najdalej do was wszystkich.
Jak to?
No ale to
To może.
Krystiana to jest Krystian.
Diablo mieszka tego. Ty mieszkasz w okolicach Krakowa?
Ja?
Nie.
No.
On jest nad morzem.
Ja nad morzem mieszkam.
Gdzie?
Nad morzem, koło brzegu.
O.
Wow.
Patty, zobacz, jakie można fajne, wiesz, rolki na Instagrama ponagrywać. Na plaży spacer.
Stroju Borata.
Fajnie. Musiałabym kiedyś się wybrać do tego Kołobrzegu, jakbym miała swój taki event cesarzowa internetu.
Mnie się podoba miasto Kołobrzeg. Naprawdę bardzo mi się podoba.
A planujesz coś zrobić, coś takiego jak cesarzowa internet, jakiś event?
Muszę kombinować, jakiś by się przydał.
Fajnie by było jakiś event w Krakowie zrobić, prawda?
Prawda?
Ładnie tam jest, Smok Wawelski, pokażę wam i grotę.
W Krakowie.
Mhm.
To coś chętnie, chociaż przy tobie bym spaliła trochę kalorii. Ja nie jem słodyczy, mogłabym chodzić.
O.
Ja przy Piotrusiu też bym spalił trochę kalorii.
Pozwiedzamy. Słuchaj, Diablo, my pozwiedzamy grotę Smoka, tak? <laughs>
Namówił.
To jest Krystian. To jest Krystian ma na imię. Kiedyś się poznaliśmy na Instagramie.
Dlaczego mnie jakieś dwa palce w Natalce zaobserwowały?
A tu się dzięki za obserwację.
No po to, żeby mnie prześladować, bo jest zablokowana.
A dzięki Bogu, że Piotrek nie wchodzą do ciebie mędy obsrane i nie hejtują.
Nie patrz ten hejt. Hejt musi być.
Właśnie.
Ale dzięki temu mogę iść udawać, jak oni tak mówią. Mędy obsrane niech idą zobaczyć stare kapcie swojej babci, obsrane majtki niech idą wyprać.
<laughs> O Boże, aż mi się coś przypomniało.
Dobranoc, spokojnie. Już za parę dni się widzimy.
Żadne
O, szemarki przyszły. Witam.
Vanessa, dzięki za pika. Dobra, jeszcze minuta 20, już kończę. Uciekam, Patryk, jutro się złapiemy.
Bo tu mnie koleżanka Diablo, ja ci tylko szybko powiem.
Bo to zboczona, niech idzie, niech sobie kupi dmuchaną lalę i niech sobie włoży między drzwi a lacie zboczona jedna.
No.
No ale co ma se włożyć między drzwi?
Ucieplona
No.
Głowę.
debilka zboczona.
No, co ona będzie atakować mnie? Dziękuję, Patty, że mnie obroniłaś.
<laughs> Robiłam artykuł sobie już, Kamil.
Ja też będę szedł po tej bitwie.
Tak?
No.
Myślałam, że weźmiemy jeszcze Rambo, zaprosimy i zrobimy mu jazdę.
Ja będę szlifować.
A lekcje są teraz bardzo śpiące jeszcze bardziej.
Jedną pizzę.
<laughs> Grażyna, zawsze mi tak mówisz, a później siedzę 2 godziny. Dobrze mi to robi.
Dobrze, to posiedzisz. Jak ci to tam wpłynie coś, to posiedzisz.
Nic już mi nie płynie.
Piotruś, poznasz swojego chłopaka, nie bój się.
Diablo się rozłączyć.
Co?
Poznasz swoją miłość, Piotruś, nie bój się.
No ja już poznałem. Prawda, Diablo?
Kogo?
Prawda, Diablo?
Nie, Patty.
Nie no, żartuję.
Żeby tego razem?
Nie no, żartuję.
Nie, Patty. Kurwa, bo zaraz Patty się na mnie obrazi. Dobra, i lecę.
Przecież Diablo nie jest gejem chyba, nie?
Trzymajcie się. Siemanko.
Nikodem, chodź, nie świruj pawiana. No i dlaczego ty się tak boisz łączyć?
Hello.
Cześć!
Do widzenia.
Do widzenia.
Nie!